Wieża Sencor S M C pięć tysięcy siedemset W D B. Słuchaj swojej ulubionej muzyki bezpośrednio ze smartfona, tabletu lub laptopa dzięki technologiom Bluetooth i Wi-Fi. Bez konieczności używania kabli odtworzysz także dźwięk z filmu bądź gry. Lubisz słuchać radia? Cyfrowe radio oferuje Ci lepszą jakość dźwięku, większy wybór stacji i automatyczne strojenie dostępnych stacji. Duża moc urządzenia zapewni świetne brzmienie. Wyświetlacz ułatwi korzystanie z wieży. W prosty sposób zmienisz ustawienia czy źródło odtwarzania dźwięku. Jeśli swoją ulubioną muzykę masz zapisaną na płytach, wieża Sencor pozwoli Ci jej posłuchać. Minimalistyczny design sprawdzi się w każdym wnętrzu, w salonie czy też w sypialni. Możesz zapisać do czterdziestu stacji radiowych i łatwo wybierać, której chcesz posłuchać. Jeśli lubisz usypiać wśród dźwięków, wykorzystaj wyłącznik czasowy, by wieża automatycznie wyłączyła się w odpowiednim momencie. Dostosuj ustawienia do stylu muzyki, by czerpać maksymalną przyjemność ze słuchania. Urządzenie dostroi balans dźwięku i uwydatni jego częstotliwości mające największe znaczenie w danym gatunku. Wieża Sencor S M C pięć tysięcy siedemset W D B sprawdzi się idealnie jako sprzęt audio, który pozwala na odtwarzanie z różnych źródeł. Po więcej informacji wejdź na stronę euro kropka com kropka p l.